Witajcie, witajcie moi drodzy stali widzowie oraz wszystkie nowe osoby. Zapraszam Was na nasze tradycyjne czytanie myśli, uczucia, zamiary Twojej osoby. I dzisiaj czytanie będzie bardzo krótkie, ponieważ odpowiemy, damy jedną konkretną odpowiedź, co jest teraz na poziomie myśli, na poziomie serca, względem Was, u Waszej osoby i zamiary też sprawdzimy na obecny moment. Zrobimy na 4 opcje dzisiaj. Pokażę szybciutko karty. Nicoletta Ceccoli Tarot i Dreaming Way Lenormand. Ja zaczynam rozkładać. Kochani, bardzo dziękuję wszystkim, kto wspiera mój kanał, kto pisze komentarze i subskrybuje. To wszystko niesamowicie pomaga. Jest taki energoobmian pomiędzy nami. Bardzo dziękuję. Co ta osoba myśli? Ostatnie myśli waszej osoby. Dla tych, kto wybierze 1, tych, kto wybierze 2, wybierze 3, 4. Co jest na poziomie serca, co czuje osoba? Dla jedynek, dwójki, 3. Tak, i weźmiemy na zamiary na Lenormand. Co wasza osoba zamierza względem was? Dla wszystkich, kto wybrał. 1, 2, 3 i 4. Tak, weźmiemy jeszcze kamyczki dla tych, kto u nas lubi kamyczki. Tak, różowy kwarc, malachit, to u nas bursztyn i ametyst. Wybieracie swoją opcję.
I zaczynamy od jedyneczki. Dla tych, kto wybrał różowy kwarc. Co osoba wasza myśli o was? Ostatnie myśli o was. Wasza osoba czegoś się boi. Tutaj jest strach, też taka pozycja obronna. Być może ta osoba boi się jakiejś krytyki z waszej strony, niezrozumienia. Też tutaj taka energia idzie, jakby człowiek coś zrobił źle, ale boi się w tym się przyznać, tak? Woli sobie jakby tak, taka spięta pozycja, siedzi i się trzęsie. Tak, lepiej ja nic nie będę brać na siebie odpowiedzialności, poczekam, może to samo jakoś się wyjaśni. Tutaj tak na poziomie myśli. Na poziomie uczuć, co czuje względem Was wasza osoba? Jakie uczucia ma? Tutaj taka energia na poziomie uczuć osoba odczuwa jakby te motylki w brzuchu, tak? Kiedy o was myśli. Jest poczucie radości, szczęścia przy was, ale tutaj też jest strach. Być może strach ucierpieć, strach wziąć odpowiedzialność na siebie. Tak, i zobaczymy, co jest w zamiarach. W zamiarach osoba, jeżeli kontaktu nie ma, zamierza z wami się kontaktować, wiąże z wami przyszłość, ale przy karcie lis ta osoba może przekładać odpowiedzialność na was, albo rzucać na was jakąś winę, albo mówić, że to wy coś robicie nie tak. Jakby widzicie, lis tutaj siedzi na plecach kobiety, kobieta go niesie. Jakby w zamiarach budować relacje tak, żeby tylko nie brać tej odpowiedzialności na siebie, tak? No i kontaktować się, być może się spotykać, być może też po karcie gwiazdy, czasem to odkładanie, to coś dalej. Marzyć, fantazjować o was. Takie zamiary na obecny moment. Dla tych, kto wybrał jedynkę. Przechodzimy do numeru 2. Malachit, kto wybrał. Tak. Co jest na poziomie myśli teraz? Wasza osoba.
Myśli. No chcę powiedzieć, że osoba myśli na pewno, myśli dużo, przy czym myśli takiego pozytywnego charakteru. To są jakieś marzenia, być może osoba przypomina sobie jakieś wydarzenia z przeszłości, co się wiąże z wami. Bardzo pozytywne, ciepłe myśli, myśli radosne względem was. Co jest na poziomie uczucia? A na poziomie uczuć tutaj jest strach. Osoba czegoś się boi, być może się boi tego, że jest zaangażowanie silne, że być może za dużo ta osoba o was myśli i to wywołuje jakiś strach. Też jest strach ucierpieć tutaj na poziomie emocji. Strach nie poradzić sobie z czymś. Tutaj taka energia idzie, że osoba może żyć w świecie iluzji, może upiększać coś. Zobaczymy na zamiary, co u was idzie. W zamiarach to może być randka, romantyczne spotkanie. W zamiarach może być też zbliżenie na poziomie fizycznym. Tak. Też przy tej karcie dla niektórych może być, jeżeli u was była konfliktowa sytuacja, to próbować coś tutaj udowodnić, wyjaśnić. Być może was w czymś obwinić, też to może tak być. A dla niektórych, tak jak powiedziałam, to mogą być romantyczne spotkania, randki i to też może być prezent, komplement, flirt. Przy czym tutaj flirt może być taki, wiecie, przy tej karcie taki, no to też dla niektórych z podtekstem takim nieco erotycznym albo seksualnym. Ponieważ bicze u nas często wychodzi na bliskość fizyczną, I generalnie jeśli patrzeć na zamiary, być może ta osoba chciałaby mieć z wami romans, jeżeli na danym etapie jeszcze nie ma tego. Przechodzimy do następnego. O, przepraszam. Kamerka. Przechodzimy do następnego trójeczka. Co wasza osoba myśli? Tutaj też myśli, być może zagląda gdzieś na jakieś wasze social media, być może na zdjęcia.
Tutaj też pokazano, że ta osoba może myśleć o Was pod tym względem, co się dzieje teraz w Waszym życiu, na jakim Wy etapie jesteście. I dla niektórych też może się wiązać aspekt powiązany z pracą, z nauką. No i też tutaj może być chęć coś sprawdzić względem Was, chęć dowiedzieć się czegoś więcej niż ta osoba wie o Was na obecny moment. Uczucia. Tutaj na poziomie uczuć jest jakby zagrożenie. Ta osoba może się bać, że może zostać zraniona przez Was. Albo też na poziomie uczuć tutaj może być brak pewności w sobie. Tak, być może jest takie poczucie, że nie dosięga w czymś Was. Czyli na tle emocjonalnym tutaj też strach wychodzi, niepewność. Być może ta osoba mogła poczuć, może była jakaś zemsta z waszej strony, zmiana pozycji, na przykład zmiana postępowania. Co zamierza robić względem was? Też to kontynuować relację. Przy karcie książka to może być nie otwierać się, coś robić w tajemnicy. Też to może być pisanie, kontakty na internecie, kontakty w pracy, jeżeli wy z tą osobą pracujecie. Dla niektórych to mogą też być sprawy papierowe rodziny, jeżeli wy z tą osobą jesteście rodziną, zamierza. No i dla niektórych znów takie w zamiarach może być sprawdzanie czegoś, jakichś waszych tajemnic. I ostatnie u nas numer 4, co na obecnie. Przepraszam, kochani, skończyła mi się pamięć w telefonie. Znaczy na poziomie myśli, co jest u waszej osoby, co ta osoba o was myśli. Tutaj może być dwie opcje. Znaczy zacznijmy od pierwszej, to też będzie zależeć od waszej sytuacji. Co myśli o was?
Myśli o Was jako o człowieku bardzo ciepłym, o człowieku, z którym albo była, albo teraz jest bardzo dużo przyjemności. My widzimy tutaj słodycze, cukierki, to przyjemność, to szczęście. Czyli przebywanie z Wami, kontakt z Wami to jak szczęście, jak święto dla tej osoby było albo jest teraz. Też dla niektórych może tutaj chodzić o przesady różnego rodzaju, że za słodko, za dobrze, za ciepło. I może być tak, jeżeli wy od tej osoby uciekacie, tak, to być może ta osoba myśli, że coś była przesada w czymś, że było za dużo czegoś i wy uciekacie. Albo też może być, że ta osoba odbiera, że czegoś jest za dużo. Tutaj może być na poziomie podświadomym. Za dużo dawaliście na przykład od siebie, za dużo pomagaliście, stworzyliście taką piękną, fajną przestrzeń i człowiek tego jakby tutaj widzicie, jakby on ucieka albo ona chce gdzie indziej jeszcze poszukać. Niekoniecznie kobiety, po prostu chce innej przestrzeni, tak? Nowej przestrzeni, nowych zmiany jakieś chce. O tak bym powiedziała tutaj na poziomie myśli. Weźmiemy co na sercu, sprawdzimy, jakie uczucia ma osoba. Tutaj też albo ta osoba na poziomie emocjonalnym odczuwa potrzebę przeprosić Was za coś. Też ta osoba może odczuwać, że Wy możecie pomóc. Też tutaj jest taka wdzięczność, być może, że pomagaliście tej osobie w pewnych momentach. Albo to też odczucie, że możecie pomóc tej osobie, albo też dla niektórych będzie odwrotnie, jakby ta osoba chciałaby pomóc Wam w czymś. Ta osoba może się martwić, czy jest wszystko u Was w porządku i chciałaby pomóc w czymś. I na tle, tak, zamiary. Co jest w zamiarach tej osoby?
W zamiarach co? List miłosny, list z przeprosinami. Być może uregulowanie jakichś spraw polubownie, jeżeli macie na przykład dokumenty, papiery, tam finanse. Wiadomość romantyczna, tak jak powiedziałam. I też to taka energia polubownie, żeby nikogo nie skrzywdzić i samemu albo samej nie ucierpieć. Taka energetyka idzie. No i znów takie wiadomość. Napisać wiadomość, dać jakąś, przekazać Wam jakąś informację. Tutaj tak. Bardzo dziękuję, kto był ze mną. Wszystkiego najlepszego dla Was i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.